Cześć wszystkim, tutaj ZenciaK i słuchajcie, jako że wystartował mój serwer, czyli starmc.pl, na który was serdecznie zapraszam, tryb Megadrop wystartował, to chciałbym dzisiaj zrobić trochę dymów na YouTubie. Zrobimy to także, słuchajcie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie w tym momencie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał z dzwonem i napiszcie w komentarzu swój nick, to wtedy będziecie mogli wziąć udział w losowaniu, słuchajcie, na rangę Swagger właśnie na moim serwerze starmc.pl, więc oczywiście was serdecznie do tego zapraszam, wbijajcie również na serwer i po prostu bądźcie super, no, oglądajcie film do końca i siema, dobra. No i tak wam szybko jeszcze powiem, że możesz wejść na serwer teraz i w sumie to kupić jakąś rangę, bo zbankrutuję przez ten odcinek i w ogóle to jak wbijecie 500 łapek w górę, to nagrywam kolejny taki film. No, także siema. <laughs> Dobra, moi drodzy, pierwszą osobą, którą zdonatujemy, będzie Camper. Camper jest dosyć akurat spoko i on w sumie nawet pamiętam raz zrobiliśmy taką akcję, że po prostu wysłaliśmy mu 200 zł i napisaliśmy wbijaj na stare C i wbił, więc w sumie myślę, że teraz też się uda. Tym razem myślę, że możemy mu wysłać około 100 zł, no nie wiem, tak nie chcę aż tak dużo dawać i jestem ciekawy szczerze, czy wbije, także dobra, ja już się biorę za wysyłanie donate'a, a wy tam oglądajcie do końca i zostawcie lajka, żebym może aż tak nie zbankrutował, nie? <laughs> Oczywiście w wiadomości będzie trzeba napisać coś takiego fajnego, na przykład siema, albo nie, siema Camper, wbijesz na mój serwer starmc.pl. Super jest. <laughs> Dobra, i taka jest będzie właśnie wiadomość. Dobra, wyślijmy 50 zł na początku. Myślę, że 50 zł na razie na początek będzie git. Dobra, moi drodzy, ja tak naprawdę już mam wszystko przygotowane. Muszę kliknąć tylko tak na telefonie i myślę, że to właśnie w tym momencie możemy zrobić. I zaraz będziemy pewnie na ekranie, także czekajcie. Boże, jakie to jest chore, że ja musiał zapraszać ludzi na mój serwer <laughs> przez donate'a, nie? Masakra. Szczerze jestem mega, bardzo ciekawy jego reakcji. Halo, panie Kuba.
Już.
Proszę, proszę wejść na mój serwer. <laughs> O! Jest donate! Bardzo super youtuber ze mnie, nie?
Dzisiaj wyjebane, leje się martini.
Bardzo dobry donate od dobrego youtubera, polecam wszystkim. Dla dobrego też.
Zienciak.
<laughs>
50 zł. Siema Kuba, wbijesz na mój serwer?
No wbij!
STARMC, super jest XDDD.
<laughs> No wbij, Kamper.
Stary MC, czy wbije na twój serwer ZenciaK?
No mógłbyś wbić.
Wbije. Ale jutro.
Wbiję! Jutro wbiję.
Pogramy jutro na starym.
O! Bo ej, serduszko pisz na czacie, widzowie!
Dziękuję oczywiście ci kolejną już edycję. Nie polecam, wyciki były z tego i będą. Ja grałem stary na...
No.
Dzięki Mazurku. Ja grałem na każdej edycji Stary MC.
Kocham go.
Zapomnisz na bank? Nie, nie zapomnę.
Kuba jest super.
Nie zapomnę. Takich rzeczy...
O, <laughs> co jest? Kto tu wbił?
Dresy, sterydy, flipek, numery, wódka, koksy.
Nilex! Co jest? Nilex wbił, moi drodzy, na live'a! Donatem 100
Najlex.
Nie, nie
zł!
100 zł.
zapomnę, stary, to mój ulubiony serwer jest.
O elo ZenciaK to kamper wbił na mój serwer starymć.pl.
Ja pierdzielę! Nie!
To mój ulubiony serwer jest, stary, jak ja mogę zapomnieć?
Tak nie będzie!
Kurwa, jak ja na kurwa starym C, to ja całe życie gram.
<laughs> Co jest w ogóle?
Proste. Pogramy sobie trochę na Dragonie, potem lecimy na lepszy serwer. Co ja będę na jakimś Dragonie grał?
Dobra.
Tylko starym C.
Tylko stare C, dokładnie, moi drodzy. Myślę, że możemy mu jakoś ładnie podziękować. Okej, jesteś super. Dzięki.
Jak tak by ci wysłali kasa, to byś wyzywał ich.
I dopiszmy jeszcze. Tak, to prawda. Kamper jest super. Czekaj, nie, dobra, nie wiem. <laughs> Nie wiem, co chcę napisać, czekajcie. Dobra, moi drodzy, wyślemy następnego donata Kamperowi, będzie to następne 50 zł i napisałem w wiadomości, okej, super, dzięki, to prawda, starmc.pl jest super serwerem, brakuje nam tylko takiej osoby jak ty. Myślę, że miło. <laughs> Także no, moi drodzy, 50 zł, proszę bardzo, niech będzie. Dobra, moi drodzy, właśnie w tym momencie akceptuję to na telefonie i czekamy, aż się pojawi, także no. O, jest donate! <laughs> Także no.
To my chyba dzisiaj jeszcze pogramy na starym C.
<laughs> O Boże, jak ja kocham te reakcje, naprawdę, nie? To jest super.
ZenciaK. 50 złotych. Okej, super, dzięki, to prawda, starymc.pl jest super
<laughs> Jest i pan ZenciaK.
Jest najlepszym! Co to znaczy
serwerem, brakuje nam tylko
Na starym...
super?
takiej osoby jak ty.
Sorry, z najlepszym, sorry.
A starym co nie chce współpracy z klikerem na przykład? Że na czacie by się wyświetlone i przy kliker kliker byśmy pisali coś.
<laughs> Współpracę już mi proponują, kurde, jak super.
Nie wiem, ale wiem, że starym C. A jeszcze chciałem powiedzieć, że dzisiaj chyba, jak dobrze mi się kojarzy, bo w moim kalendarzu ulubionych serwerów Minecraft było właśnie pokazane chyba, że dzisiaj wystartował.
<laughs> No nie. Tak, to prawda, wystartował dzisiaj.
Dzisiaj wystartował ten Stary MC chyba, nie?
Znaczy, jak wy to oglądacie w sumie wczoraj chyba, nie wiem. <laughs> Dobra, moi drodzy, myślę, że to było na tyle z tego, z kampera. Możemy tak mi się zdaje, że pójdziemy do kogoś innego.
Tak, dzisiaj, no dzisiaj o 18 startował. Ja niestety nie mogłem sobie pograć, ale na ścianie nawet mam napisane Stary MC, dzisiaj 18.
No. Także no. Ma na ścianie zapisane, bierzcie z niego przykład. Kuba jest super, naprawdę, lubię Kubę. No, to nie spodziewałem się totalnie, że Alex bije. Muszę się z Alexem zgadać, czekajcie. <laughs> Co on gada w ogóle?
Drewna, piłuje napis starym CPL, żebym mógł sobie na ścianie powiesić.
<laughs> Dobra, Kuba już odwaliło mu od pieniędzy. Już mu nie wysyłamy lepiej. Także moi drodzy, no mam nadzieję, że tutaj kamper był w porządku osobą i myślę, że możemy lecieć do następnego streamera. No, także lecimy. Cześć wszystkim, moi drodzy, i słuchajcie, jest to już drugi dzień, kiedy ja to właściwie tak naprawdę nagrywam, ale postanowiłem, że po prostu wyślemy 50 zł Frediemu. Freddy jest w sumie, nie wiem, dosyć młodą osobą, śmieszną, i postanowiłem, że możemy w sumie do niego napisać i wysłać mu z 50 zł, czy wbije, słuchajcie, na starmc.pl, czyli dla mój serwer tak naprawdę. Dobra, także moi drodzy, musimy tak naprawdę tylko napisać jakąkolwiek wiadomość, także napiszemy, bo on gra w ogóle na cheatach, nie wiem czemu on gra na cheatach, więc napiszemy wbij na starmc.pl, ale bez cheatów, KC, dobra, niech będzie serduszka w komentarzu, niech będą, dobra, 50 zł, Niech będzie, niech ma, niech się rozwija chłopak, no, wyślij. Ej, dobra, moi drodzy, w tym <laughs> momencie właśnie miałem już wpisywać kod. Miałem już wpisywać normalnie kod, uwierzcie mi szczerze, a on wbił na serwer, w ogóle bez żadnego wbijania.
Żeby można
Ja znaczy bez żadnego donate'a.
i ludzie krzyczeli, przyjeżdża.
Szczerze? Nie spodziewałem się tego. Moi drodzy, z tego powodu, że w sumie już wbił na serwer, to wyślimy mu tylko 20 zł. <laughs> Sorry Freddy, ale jeżeli zobaczysz ten odcinek, to będziesz wiedział, <laughs> że mogłeś lepiej nie wbijać od razu, bo normalnie 5 sekund brakowało i bym ci wysłał 50 zł, nie? No ale moi drodzy, żeby nie było, no to wyślemy mu coś, to niech ma chociaż te 20 zł, niech coś ma z tego życia. Dobra, uwaga moi drodzy, donate został wysłany, o, jestem już. <laughs>
Discoteca, qué calor. Yeca, para la muñeca, por favor.
S, czy wbije?
Zenciak. 20 zł.
Proszę wbić.
Wbijaj na starym.pl, ale bez cheatów C.
Proszę wbić. <laughs>
Mordo, dorzuć jeszcze 3 dychy i mogę pograć bez cheatów.
Dożyć! Co za... Co za...
Dorzuć jeszcze 3 dychy i wchodzę teraz bez cheatów.
Co z... Jak... O nie!
Tak jak teraz gram, wchodzę bez cheatów elegancko.
O nie! Nie, jesteś niszczony, gościu. <laughs> Dobra, napiszę na czacie po prostu smutną minkę, przykro mi.
Zobaczcie Discorda, to macie większą szansę na wygraną, tutaj macie.
Nała. <laughs> Dobra, moi drodzy, jestem w tym momencie u zombiaczka, jestem mega jednej rzeczy ciekawy, czy jeżeli po prostu zwykle napiszę na czacie: hej, mordo, wbijesz na serwer, wbijesz na mój serwer. Zobaczmy, napiszmy, zobaczymy co powie. Najwyżej mu wyślemy donate'a i tak.
Ej mordo, wbijesz na mój serwer? No ja niestety nie wbijam na serwery <laughs> poza Blazing Packiem, bo ja mam tego, współpracę z Dragonem, więc ja niestety nie ten.
<laughs> No niestety. No właśnie. Tak to jest z tym dragonem. D dwukropek w komentarzach, widzowie.
Dobra ty, chłopie!
I łapkę w górę zostaw, bo mi smutno jest teraz.
Zawiszę tą drogę.